Pszenica ozima Banatus. Plantacja nasienna. Wysiew szesnastego września w ilości dwustu pięćdziesięciu sztuk na metrze. Stanowisko po rzepaku ozimym. Klasa ziemi czwarta A, czwarta B. Bez nawożenia jesiennego jakiegokolwiek. Jesienią zostało zastosowane tylko i wyłącznie odchwaszczanie za pomocą preparatu Expert Med z dodatkiem diflufenikanu. Wiosną poprawka na chwasty jedno- i dwuliścienne z racji tego, że jest to właśnie plantacja nasienna. Dodatkowo trzy zabiegi fungicydowe: Input Triple na T jeden, Kajunis na T dwa, T trzy to była mieszanina na tym polu met, nie, protiokonazolu i tebukonazolu. Dodatkowo zwalczanie oczywiście mszycy oraz skrzypionki. Nawożenie dolistne łącznie około półtorej kilograma doktor Green zboża, około trzech litrów na hektar Agrosorb Folium. Bez jakiegokolwiek innego nawożenia wiosennego oprócz nawożenia azotowego, które wyniosło łącznie około stu siedemdziesięciu kilogramów na hektar w formie R S M-u siarkowego oraz mocznika. Stan plantacji na dwudziestego dziewiątego czerwca. Pole niemal w całości wygląda tak, jak widzicie. Trzy liście zielone, ostatnie liście już brązowe, przedostatnie robią się żółtawe. Kłosy ładne, wypełnione, gdzieniegdzie oczywiście dolne pięterka są odrzucone. Plantacja prezentuje się w chwili obecnej bardzo ładnie.